Witam bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku nowość. Mam okna w domu, tak, wstawili mi, nie miałem wcześniej w poprzednich odcinkach. Musiałem świecić telefonem po twarzy, teraz mamy okna, więc no postęp, no widzicie, tutaj tyle się zarabia z YouTube'a, że na okna starczyło. No i w takim razie dzisiejsze wyzwanie do aktywności, napiszcie w komentarzu swój ulubiony kolor. Oczywiście zachęcam do łapki w górę, jeśli odcinek wam się spodoba. Krótka reklama i lecimy do Hot Pursuit. Eneba.com to najtańszy market z ponad 10 tysiącami cyfrowych produktów, których zainteresowanie i repertuar cały czas rosną, by spełnić wasze gamingowe oczekiwania. Serwis zapewnia najgorętsze oferty na rynku wszystkich tytułów, nowych lub starych, a dzięki doskonałemu wynikowi Trustpilot możecie mieć pewność, że zabawa będzie kontynuowana bez żadnych problemów. Według Eneby klient nie powinien się martwić, czy jego kod zadziała, czy nie, dlatego oferuje wsparcie live 24/7, aby rozwiać wszelkie wątpliwości związane z zakupem. Zachęcam do skorzystania z mojego kodu rabatowego, który zawsze zapewni dodatkowe 3% zniżki i używając go możecie troszkę mi pomóc. Polecam również zgarnąć zniżkę 1 euro za pierwsze wydane 10 euro, rejestrując się z mojego linku w opisie. No i nam się złożyło, mamy trochę nowych i zaczynamy od wyścigów z kariery wyścigowej. Przestępcy. Co ciekawe, tak nam się złożyły tutaj trasy, że będziemy mieli idealnie jedną, znaczy po kolei. Zwykły policja, zwykły policja, zwykły i wyjdzie nam piątka. A więc zaczynamy od Carson Ridge Reservoir i będzie to Anchor Performance, weź kluczyki do wybranego, aha, pamiętaj, że jadąc, ok. Czyli zaczynamy od wyścigu, spokojnie, na spokojnie, mamy tutaj kilka nowych samochodów i mamy Targę 4S, która skręca po prostu w miejscu. Z samochodów do odblokowania coś ciekawego, właśnie, tu jest Shelby GT500 i to nie jest Super Snake chyba, no nie? Właśnie to jest ciekawe, że policyjny jest Super Snake, zwykły nie. I Super Snake to jest taki zwykły GT500 jeszcze z dowalonym boostem na kompresorze. O tym gadaliśmy z Igorem ostatnio, także tam jest kompresor. I teraz jaki samochód chciałbym użyć z tych wszystkich? No tutaj te pierwsze dwa na pewno nie. XKR całkiem szybki samochód, udało mi się nim zrobić lepszy czas. E92 jest średnia. Tak patrzę sobie po statystykach i w sumie i tak Porsche wydaje się to najlepsze. Natomiast no nie wiem, jaka to będzie trasa. Spróbujmy tam Porszawą. Porsche jest fajne. Zobaczymy, będzie czerwone, bo z czerwonym było szybciej ogólnie, więc weźmiemy sobie czerwone. Właściwie to każdy samochód z tych tutaj, z tej listy, którą widzieliśmy, jest bardzo podobny. Nie wiem, możecie napisać w komentarzu, który według was jest najszybszy, czy może wiecie, który z was jest najszybszy, ten z tych, które mam dostępne. Bo tak jak widzę, to którym bym nie jeździł, to no, ma bardzo podobny, jest bardzo podobnie się zachowuje. Jedynie E92 było całkiem szybkie, tylko takie ciężkie właśnie. Cięższe niż Mustang się wydawało.
Co nie ma oczywiście prawa bytu. Chociaż nie wiem, może nie, no Mustang ma większy silnik, powinien być cięższy. Ogólnie Mustang jest samochodem, który tam raczej jeśli chodzi o masę, to tam nikt no, się nie chwali jakimiś osiągnięciami redukcyjnymi. No i targa sobie, no mówiłem, czerwona to będzie szybsza troszeczkę, no nie? Jakby była taka zwykła, pojedziemy sobie pod prąd, teraz troszkę nitra zarobimy. Tak, no pewnie, no pewnie, <laughs> okej. No i właściwie to tak się te trasy robi, nie? Tak się wygrywa wyścigi. Głównie jeżdżąc pod prąd, a właściwie to możemy cały czas jechać pod prąd, bo różnica będzie niewielka, a dużo będzie nitra. Naprawdę nitro się przydaje. Ktoś za nami chyba jedzie. No i zepsułem, nie? No i zepsułem. Dobra, no więc tak, tutaj żeby nie uderzyć jadąc pod prąd, to jest naprawdę trudno, więc póki mamy VMAX, to trzymajmy się jazdy normalnie, w normalnym ruchu, bo no jeśli nas teraz coś dogoni i wyprzedzi, to znaczy, że ma lepszy VMAX, a dogania nas samochód, jakim jest właśnie E92. Nie mam pojęcia jakim cudem, bo jadę prawie 300, więc no musi mieć większy VMAX, ale chyba da mi tutaj troszeczkę, no i ma nitro jeszcze, ale da mi tutaj troszeczkę, no, aerodynamicznego cienia. Wow, jak trafik wyjechał w ogóle, bałem się, że już E92 zostanie skasowane. Strasznie szybki ten bot. <laughs> Zobaczcie, no, kurde się trzyma. Za nami Camaro w ogóle, które, no jak mówiłem już wcześniej, w tej grze nie powala, więc śmieszne, że... O fuck! W takim miejscu! Dobra, tu trzeba jechać dołem. Zdecydowanie trzeba jechać dołem. Nie zawsze, nie zawsze, ale w tę stronę jest dołem szybciej. Tak mi się wydaje przynajmniej. Jeśli nie mam racji, no to się przejadę na tym. Natomiast, no, chyba się przejadę na tym. Zobaczcie, że Porszawa, jeśli chodzi tutaj o prędkość na tym terenie, to nie rozpędzi się wyżej niż 240. No, czyli tu jest wolniej. Też nie pomyślałem w sumie o tym, że auta mogą się nadawać w zależności od tego, na jakiej trasie z nich korzystamy. Znaczy, bardzo kręta trasa z ostrymi zakrętami to Porszawa. Na przykład taka luźniejsza z większymi łukami E92. Zobaczcie, jak to auto szybko tutaj się porusza. Naprawdę, no jestem w szoku. I też Camaro. Camaro, o dziwo, które nie zachwyca swoimi osiągami, w tym momencie wychyla się na prowadzenie. Nie wiem, czy to wina rubber bandingu, czy po prostu gra... No zobaczcie, gra aż takich ciśnie, że się obijają o barierki, więc no coś tu musi być, no nie? Nie wiem, czy to moje super umiejętności jazdy, po prostu moje rewelacyjne, mistrzowskie cięcia tutaj sprawiają, że oni tak szybko jadą. Wydaje mi się, że nie. Zobaczymy ten skrót tutaj, no ten skrót bardzo skraca, ale znowuż prędkość, jaką w nim osiągamy, no może tutaj być troszeczkę słaba, no nie? Znowu nam bardzo Porsche zwolni, chociaż nie, ja też mam 220, więc w tamtym skrócie nie byłoby wcale lepiej. No coś mi się wydaje, że będę jeszcze powtarzał tę trasę, żeby zdobyć lepszy wynik, jeśli chodzi o czas. Natomiast no tam ciężko byłoby wjechać, ciężko byłoby zjechać z tego i wjechać w tamto miejsce. Natomiast cały czas nam siedzą nasi przeciwnicy na ogonie. No Porsche ma ten problem, że robi za bardzo skręca po prostu, robi zbyt łuki pod zbyt dużym kątem i przez to, widzicie, spowalnia, a ja bym wolał, żeby delikatniej wchodziło. No i to jest też związane oczywiście z tym nowym sterowaniem, z tym, że jest trochę ostrzej teraz, troszkę bardziej, mniejsze opóźnienie, tak? Natomiast tak czy siak jest zauważalne, że no, jeśli chodzi ogólnie o samochody, to Porsche do tej pory, którym jadę, jest najmocniej skręcającym samochodem w tej grze. Nie wiem, czy jakikolwiek inny, a jest to napęd na 4 koła, to warto wziąć pod uwagę. Używamy sobie skrótu? Nie, tego skrótu nie używamy, bo on za bardzo by nas spowolnił. Ten skrót jest fajny, jakbyśmy chcieli kogoś tam uderzyć, policją na przykład, czy coś. Za bardzo nas spowalnia, tam chyba gdzieś do 180 by trzeba było zejść. A może nawet nie, ale no tak mi się wydaje, że ja bym nie dał rady tu pojechać szybciej tym skrótem. Także też w zależności od tego, jaki wybierzemy samochód, skrót może nam pomóc albo i nie. I teraz tutaj liczę na prędkość maksymalną osiągniętą przed dojazdem do mety. No ale zobaczcie sobie, że czas będę miał o ponad 17 sekund lepszy niż na przykład Inventor, więc no jest to sporo, no nie, jak na takiej trasie. Równe 4 minutki, dałoby się zejść oczywiście poniżej. No i dobra, nie będę powtarzał, skoro jestem pierwszy, ale na spokojnie dałoby się zejść poniżej. Myślę, że tak. A swoją drogą powtórzyłem teraz 4-5 razy, próba jedna. Natomiast tak jak mówię, nowa nagroda, dałoby się zejść może właśnie E92, bo tak, mamy Gran Turismo S, który moglibyśmy też użyć w tym wyścigu, ale wydaje mi się, że nie byłby najlepszy. Gran Turismo jest też dosyć ostro skręca, ale nie przyspiesza jakoś rewelacyjnie. No i tym razem polecimy sobie oczywiście policyjny, mamy Foxler PES i tu mamy Corvette ZR1. Dobra. Czyli jest Corvetta ZR1, Camaro ZL1. I dlatego mi się czasami to myli.
Codenamed Blue Devil, the ZR1 is the most powerful and most expensive Corvette model ever.
Dlaczego? Okej, jest pierwszym produkowanym seryjnie modelem Corvette 320 na godzinę, Błękitny Diabeł.
The ZR1 is the first production Corvette to achieve a top speed of over 200 miles per hour and one that matches the performance of other exotics costing at least twice as much.
Najdroższy w historii model Corvetty, Z06 to rama oczywiście, niezwykle szerokie opony, 6,2 litra, 620 kuca, czyli no tak praktycznie idealnie.
While the ZR1 shares the Z06's aluminum chassis, its suspension tuning has been optimized for the car's incredibly wide front and rear tires.
Nie sposób pomylić z innym. No tak, one są bardzo narwane, te samochody w rzeczywistości. One się nadają do jazdy szybkiej, ale do jazdy na torze tak średnio, przez to, że po prostu mają tak umiejscowione napęd i skrzynię, że no latają bokiem po prostu, bo ten tył jest bardzo lekki, a z przodu jest 6,2 litra, nie? Więc no troszkę sporo. <laughs> Oj, ale jedzie, oj, ale jedzie.
This is a training exercise, but you will be evaluated as if this was a live situation.
Oj, ale potęga. <laughs> Czuć tę moc strasznie. Jedziemy tędy.
Pło! Dobra, udało się ogarnąć. Ale narwana strasznie. Ej, ten samochód jest dzikiem. Dzika korwetta. Tak nazwę odcinek. Dzika Corvette. Dobra, przejdziemy sobie kawałek. Ja to powtórzę tak, żeby nie mieć tych 2 sekund, ale muszę ogarnąć tak, jak wygląda trasa, bo jest wow, naprawdę. Samochód jest szalony. Zobaczcie, jak ona się rwie. No ZR1, czyli no szybszej korwety już nie ma, z tej generacji przynajmniej. Dobra, ale trasa jest cudowna, w ogóle śliczne, śliczne tereny. Zobaczcie sobie, no w tej grze jest właśnie super to, że możemy nie dość, że grać, to jeszcze podziwiać, no nie? Czy tu mamy jakieś skróty do użycia? Nie, mamy przedłużenie w ogóle, ale takie bardzo gładkie przedłużenie. Zobaczcie, że może lepiej by było tamtędy jechać ze względu na to, że tutaj mocniej się skręca, ale nie, raczej nie. A to jest taki krótki odcinek, zobaczcie. Ja tu mam karę 2 sekundy, więc no na pewno już sobie nie zrobię takiego dobrego czasu, ale to powtórzę sobie i zrobię. Dobra, to jak to trwa tak krótko... Dobra, mamy kolejne 2 sekundy, jak to trwa tak krótko, to mogę sobie to powtórzyć, także no tutaj trzeba się zająć korwetką odpowiednio, bo no lata jak wariatka. Wow, mamy Continentala Super Sports policyjnego w ogóle, to jest samochód luksusowy, taki policyjny. Dobra, ja chcę jeszcze raz i teraz tutaj no trzeba się postarać bardzo. To wygląda, jakby to była jakaś trasa z DLC w ogóle, jakby to było jakieś coś z DLC, bo ja nie kojarzę tego w ogóle z tej oryginalnej wersji gry, może po prostu mi się wydaje, ale tak to wygląda właśnie, jakby to było coś takie niestandardowe, no nie? No i gdybyśmy nie uderzyli dwa razy, to mielibyśmy czas, no 2 sekundki musielibyśmy nadrobić, więc jest to na pewno do zrobienia, na pewno jest to do zrobienia, tylko no trzeba ogarnąć korwetkę, bo ona jeździ jak szalona.
All units respond. This is an emergency situation.
No, dobra, może być. Jeszcze bym to poprawił, ale no ujdzie ten czas. Próby 4 nagle się pojawiły, no to serwer miał 3, czyli no te próby, tak, one się tak zaliczają, nie patrzcie nigdy na to, bo to widzicie, można sobie powtarzać nie dojeżdżając za pierwszym razem na metę i 50 razy, no i będzie dalej pierwsza próba, więc no na to się nie patrzy. Chociaż jak niektórzy robią za pierwszym, myślę, że tak. I mamy AMG SLS-a, czyli mamy poprzednika AMG GT. Już mi się z głowy w ogóle to wyleciało. Samochód, który ma te otwierane do góry drzwi. No i lecimy sobie tę traskę tutaj na uboczu. East George Canyon i jest to Hot Pursuit, czyli mamy nowy sprzęt, który będzie używać policja względem nas. Musimy zachować ostrożność. I teraz jaki samochód? Myślę, że możemy sobie spróbować tego Gran Turismo, co? Możemy sobie spróbować, dajmy mu szansę. Dajmy mu szansę w jakimś takim ciekawym Nero Carbonio. Nero Carbonio. Myślałem, że Nero Carboniro, tam jest Nero Carbonio. No i mamy znowu długą trasę, mamy 3 kolczetki i 3 impulsy elektromagnetyczne. Poradnia 5 rano. W ogóle to są takie śmieszne pory dnia, w sensie, no kto się ściga o 5 rano? No może niektórzy się, właśnie może o to chodzi, że wtedy jest mało policji, no nie? Kto się ściga o 5 rano? No właśnie on. <laughs> Ja się ścigam o 5 rano. No łap ten... A dobra, jadę pod prąd, bo to nic nie da, jak nie pojadę pod prąd, to będzie kiepsko. I tam jadą w sumie samochody, o, jedzie SK, ta convertible. Oj, ale nitro ma mocne. Nitro ma mocne, no. Coś policja nas nie może dogonić. VMAX utrzymuje się na poziomie nieco większym niż w przypadku Porszawy. Mamy już dostępne kolce i impulsy, ale nie wykorzystujmy ich, póki policja się nie zbliży do nas. A jadąc pod prąd mamy mniejsze prawdopodobieństwo, że policja to właśnie zrobi. Na nitrze prędkość maksymalna wyższa niż w przypadku Porsche. Porsche było blokowane. To auto ma więcej kuca, więc ten VMAX może jest właśnie uzasadniony tym. Tutaj za uderzanie nie mamy żadnej kary. Pojedziemy sobie tą częścią tunelu, tak chwilowo powiedzmy, chociaż chyba... Nie, w tunelu jest ciasno, więc nie jadę pod prąd. Tutaj sobie zmienimy znowu pod prąd i tak na razie to nudy, na razie to nudy. No i właśnie, też jazda pod prąd widzę nam tu skutkuje bardzo fajnym unikaniem blokad drogowych. Uniknięte kolizje 200, 2500 notowań, fajnie. Dobra. Powiem szczerze, że przechodząc od nowa Hot Pursuit czuję się mega. W ogóle wspomnienia są niesamowite. Nie jedziemy sobie tym skrótem ze względu na to, że auto nam spowolni, a my chcemy też czasowo tutaj się fajnie wyrobić. No ale trasa jest... Damy radę? Tędy?
To było git. Dobra, tym skrótem pojedziemy, bo bardzo nam ucina trasę, a widzę, że tutaj jeśli chodzi o Gran Turismo, to wcale aż tak nie spowalnia. Także spoko. Może powinienem sobie troszkę tych kolczatek poużywać czy czegoś na tę policję, nie wiem. Tu pojedziemy normalną trasą. Jak się zbliży do nas, to rzucę kolce, nie? Rzucę mu, niech ma. No, zbliża się chyba, nie? Dostał, dobra. No, tak, wiecie, nie chciałem ryzykować tym, że będzie za blisko. Więc dobrze, teraz słabo, słabo. O, namierzanie, proszę bardzo. <laughs> E92 policyjna. No i nas trochę zrzuciło. Gdzie my tu mamy przejazd? Chyba tędy, nie? Dobra, od razu boczkiem, także nas spowolniło dobrze. No.
Suspect is headed onto the South Base Trail.
Jedź. Ile policji za nami w ogóle, kurde. Nie wiem, czy się cieszyć, czy płakać. Chyba tutaj to bardziej powinienem płakać, nie? Dobra, jeszcze jedne kolce poleciały, ktoś na pewno dostanie. I to spowolnił jeszcze swoich kompanów, także to w ogóle świetnie. Dobra, nie chciałem, żeby za blisko, bo to będzie się mijało z celem.
Pursuit is headed onto Bear Hollow.
I tak właśnie się policji... Oh no! O nie! <laughs> O nie! Tak dobrze mi szło i odwróciłem. I co, policja na mnie czeka? Żartujecie. Będzie mnie zaraz namierzać tym. Okej, tak też może być. I chyba teraz nitro dostaniemy za rozbicie, nie? Tak, zarąbiście. Eliminacja, jeszcze wyeliminowałem Porsche? Czy policję, bo nie wiem. Dobra, może nie będzie tak źle, co? Może nie będzie tak źle. Ale no, obróciło mnie, także to już czas jest niezaliczony, już jest do powtórki, no co ja powiem, no.
EMP online.
W ogóle trasa taka długa strasznie, taka, no, powiedziałbym, nerwowa trasa. Dużo policji, dużo stresu. Oh no, kolczatka poziom pierwszy.
Suspect has evaded the spike strip.
Pum, dobra, i powinienem teraz dostać nitro. A, niedużo tego nitro.
Kolczatka wiedź, nie wiedzie, dobra. Wow, wyeliminowałem? Okej, to dajcie mi nitro teraz, proszę nitro, bardzo proszę. No jak nie ma nitra, kurczę. Ty już meta? No nie. No nie. No nie. <laughs> A tak fajnie by mogło być, no. Ja chcę jeszcze raz. Ja chcę, nie, ja chcę lepszy czas i to jest możliwe. Tu akurat w tej trasie to jest bardzo możliwe. Ja to robię, no. Nie ma coś pokazywać, bo tu no co, będę jechał po prostu, no chyba że jakieś będą fajne akcje, super akcje z tego przejazdu, no bo w ciągu 5 minut to się może dużo wydarzyć, nawet w ciągu 4. Dobra, mamy 2,5 km do końca i myślę, że żadne niespodzianki nas tu już nie czekają. Policji się pozbyliśmy, używając naszych cudownych kolczatek. I myślę, że powinniśmy zostać na tej drodze, nie zjeżdżać już z niej i będzie czas całkiem maśniutki, tak mi się wydaje coś. Śmieszne, że gra ustawia policję nową tuż przed wjazdem do mety i czas nadrobiliśmy o 24 sekundy. No tak, ile mamy prób? Dwie. No, w tej grze to jest wszystko możliwe. Jak się już nauczy trasy, wystarczy raz ją przejechać, a porządnie, to można nadrobić 24 sekundy i ua, mniam, mniam, to jest samochód, który chciałem zdobyć. MP412C w tym specjalnym pomarańczowym kolorze, nie pamiętam już, jak się nazywa. Wszystko tajne, ale ten samochód jest szybki, to wiem, na pewno jest szybki, a udostępnię, bo o tyle nadrobiłem, że ho, ho. No i tym razem robimy sobie policyjny Rockingham Point, Eye in the Sky, przechwycenie powietrzne, czyli będziemy tym razem mieli helikopter. Zobaczmy, akurat helikopter to chcę zobaczyć.
You have been granted the highest level of pursuit support. Command has approved the request for aerial response unit.
Śmigłowiec, to nie jest helikopter, to jest śmigłowiec.
When in a pursuit, you can call in one of the helicopter units.
I co on będzie robił? Będzie
The aerial unit will attempt to track the suspect and bring them to a stop with force. The helicopters are equipped with spike strips, which they will attempt to drop ahead of any
używał siłę, ale... Kolczatki, no właśnie, bo ja tak kminiłem, co on tam robi ciekawego. I patrzymy sobie na dostępne samochody. Nie mówię, nie, wiecie chyba, co wezmę. Natomiast ogólnie to nie jeździłem jeszcze 8C Alfą i chętnie sobie ją wypróbuję. Na pewno nie jest ona rewelacyjnym samochodem do tego typu jakichś wyzwań, no ale czemu by nie, no nie? Więc musimy zatrzymać kierowcę. Aha, czyli no to Mustang by się tutaj przydał. Mustang non-stop do VMAXa dolatuje, naprawdę jest, no podobnie się zachowuje jak Corvetta, ma taką charakterystykę, ale zobaczymy, jak ta Alfa, no zobaczymy.
officers in pursuit of an Audi.
Mamy tetetkę, więc samochód taki mały, zwinny. Wydaje mi się, że im szybciej użyjemy sobie pierwszego helikoptera, tym lepiej, byleby tutaj nie użył skrótu tym Audi. Użyje, no tak. Chociaż lepiej nawet jak użyje, bo w skrócie możemy go dogonić.
Suspect is headed into the forest.
A po dogonieniu go możemy również go uderzyć, tylko... Dobra, cyk.
O, nie za bardzo, nie za dużo to dało nasze uderzenie. Strasznie wolna jest ta Alfa. Strasznie wolno się zbiera. To nie jest samochód dobry do pościgów, to już widać od razu. Ale chociaż sobie nie trafimy w kolczatkę, dzięki temu, że jesteśmy zbyt wolni. Tylko co nam po tym, nie? Wjedź w to, wjedź w to, wjedź w to, wjedź w to.
This is aerial pursuit. Hit confirmed. Suspect immobilized.
Mhm. Łap go, łap go, łap go, łap go.
Aerial support is standing by. We are awaiting orders.
Aha, czyli tak się nie da. Ja myślałem, że tak się da, kurde, że złapiemy go od razu, nie? Że wiecie, że po prostu przed nim stanę, ale nie, niestety się tak nie da, a szkoda. Mocny ten kurczę ta Audica, no. Już, nie, wiecie co, to trzeba zrobić inaczej troszeczkę. Po pierwsze trzeba wziąć Mustanga, który mocno w niego wjedzie, a po drugie, żeby zrobić to szybciej, całkiem szybko to zrobiłem, minuta 14, myślałem, pokonałem Severo? Ale no widzicie, 42 sekundy, to nie ma, ja to chcę zrobić. Myślę, że tak, przede wszystkim Mustang, bo jest bardzo szybki, a kolejna sprawa taka, że trzeba trochę inaczej używać tych kolczatek, jakby wjechać w niego po tym, jak on wjedzie w kolczatkę, wtedy to będzie miało większy sens, bo tak to nie bardzo i chyba źle wszedłem w wydarzenie, no dokładnie. Co ciekawe, to rzeczywiście jest Shelby GT500, czyli na jednym tierze jest GT500, na drugim tierze jest GT500 Super Snake i dlatego nam się to myli. I ja nie wiem, czy ten Mustang nie jest wolniejszy w takim wypadku. No ale zobaczymy, skoro tamten jest taki szybki, to może również i ten się nadaje. No jak nie, to sobie wyjdziemy i jeszcze tam jakieś samochody dostępne mamy. Zobaczymy, no mimo wszystko wydarzenie nie takie proste do zrobienia, bo ta tetetka wcale taka wolna. Możemy jeszcze wziąć tetetkę policyjną na przykład, dla odmiany, więc no... No ale zobaczcie, co robi Mustang, no kurde. Mustang to go goni, to go chyco.
Roger that. Aerial pursuit unit engaging.
Dawaj, dawaj, dawaj. Goń go. Cyk, cyk. Dostał. O to mi chodziło. O to mi chodziło.
This is aerial pursuit.
No, no, no. Jestem zadowolony, bo tak go właśnie chciałem zniszczyć. Mustangi są fajne w tej grze. W tej grze muscle cary są bardzo szybkie. 30 sekund, czyli się udało. Myślę, że szybciej się nie da. Znaczy, może tam... Nie, raczej nie, bo helikopter by tak szybko nie doleciał. Cztery próby tym razem się zrobiły, nie wiem skąd. Natomiast fajnie, fajnie, udane, super i zdobyliśmy nową nagrodę. Ostatni jeszcze sobie wyścig polecimy za chwilę. Myślę, że za długo to nie potrwa, chyba nie, przynajmniej taką mam nadzieję. I mamy Quattroporte. Okej, czyli również ciekawe Maserati, takie bardziej cywilne bym powiedział. Jak na Maserati oczywiście. Czy to jest jakiś krótki...
Co my tu mamy? Porsche, próbna jazda. Jakie tu mamy czasy? Dwa... Nie, to jest długie wydarzenie. Jakiś krótszy bym chciał wyścig. Wyścig. Co my tu mamy jeszcze? Rockingham, próba czasowa. Okej, minuta 42, super, idealnie. Dwie minutki na sam koniec filmu. I mamy tak, dwie wersje Maserati, które nie różnią się, a różnią się, zobaczcie. Ze względu na Cabrio, to jest Gran Cabrio, różni się on prędkością maksymalną, która jest mniejsza, no przez opory powietrza. I mam więcej do setki. Mamy Camaro niedostępny, aha, czyli mamy do wyboru tylko dwa samochody, więc z racji, że odblokowaliśmy S-kę, bierzemy ją, tym razem w kolorze Blue Oceano. To wybieranie kolorów w tej grze jest fajne na online, jak chcemy się wyróżnić, ale te dobrane przez producenta są i tak najładniejsze i są dobrane do samochodu, pasują do samochodu. No a reszta średnio. Tu mamy dosyć ładny filmik, który sobie pominiemy. Już znamy mniej więcej... Wow, już znamy mniej więcej miejsce, po którym będziemy się teraz poruszać. Ładny kolor do Maserati, bardzo pasujący. Nawet bym taki brązowawy wziął, wiecie? Nawet w tym samochodzie taki ciemna kawa, coś w tym stylu, z brokatem. Super by było. I trzeba zapamiętywać czasami, gdzie są trafiki na niektórych trasach. Z tego względu, że w tej grze po prostu one się powtarzają i nam mogą podczas zakrętów troszkę nabruździć, narobić problemów. Nagle pogoda nam się zmieniła, ok, czyli wjechaliśmy sobie w troszkę inne położenie geograficzne. Tu mamy jakiś szalony w ogóle zjazd, który oczywiście jest zablokowany, ale na mapce widnieje. Wow. Uważam, że jestem w tą grę nie najgorszy. Tutaj można było oczywiście od wewnętrznej, ale nie wiem, czy bym nie walnął w tamtego Nissana Navara, który jechał z naprzeciwka. Mamy skrócik, którego sobie użyjemy tym razem, z takiego względu, że no on dosyć sporo nam tu ucina tej trasy. Ale już czuję, że ten pierwszy przejazd jest taki niepewny i przez to będzie gorszy czas, bo ogólnie jak jedziemy trasę po raz pierwszy, to nie idziemy tak na pewniaka. Oczywiście, gaz na maksa i tak dalej, ale za drugim razem wiemy, jak wyjechać z zakrętu. My na razie wiemy, jak wjechać, jak chcemy w niego wjechać, patrzymy na mapkę, ale nie wiemy, jak się z niego wydostać. Z tego zakrętu trzeba się wydostać odpowiednio, bo inaczej to... No właśnie. Bo inaczej to będzie po prostu kiepsko. Ale no udało się, experience more. I ten czas, jakim tutaj się legitymujemy, jest pierwszy. Pokonaliśmy sobie ledwo, ale nie będę już powtarzał. Oczywiście można było to zrobić lepiej. 2 sekundki przynajmniej by się ucięło, a nawet więcej, no bo tam po barierce jechaliśmy.
Moje nowe profilowe. Drastyczne przekroczenie prędkości, zadzwoń przestępca 2. No i przyznano mi nowe autko na sam koniec odcinka, jakim jest GT3 RS, czyli wtedy najwyższy model, ale obecnie najwyższym modelem jest GT2 RS, bo wtedy jeszcze nie było tej generacji GT2 RS, jeśli dobrze mówię. Tak mi się wydaje. To Igor mi też mówił, że GT2 jest teraz najwyższym. Powracamy sobie i dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Wasze ulubione kolory w komentarzach. Jeśli się spodobał, łapkę w górę to by moglibyście dać. Jakby było z 200. Nie będzie 200, ale jakby było, to by było fajnie, bo ogólnie YouTube mi pisze pod każdym nowym filmem, ten film ma mniejszą aktywność niż zazwyczaj, dlatego go nie promujemy. Nie będziemy pokazywać twoich filmów, bo ludzie w nie nie klikają. No to nie będę robił tytułów, nie wiem, zażygałem się na Porsche czy coś w tym stylu. Wtedy może by były lajki i suby, ale nie. Wolę tak jak jest. Zobaczymy, może mi z tym wyjdzie. Dzięki za obejrzenie, widzimy się w następnym. Cześć!